Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Ogródek ma 90 metrów długości i 30 metrów szerokości. Ile arów ma ten ogródek? Więc tak, ogródek jest w kształcie prostokąta, długość 90 metrów, szerokość 30 metrów. Pytanie dotyczy arów, więc musimy wiedzieć, że jeden ar to 100 metrów kwadratowych. Więc policzymy powierzchnię tego prostokąta i później metry zamienimy na ar. Jak obliczamy pole prostokąta? Pole prostokąta to długość boku razy długość sąsiedniego boku, tak? Czyli A razy B. Więc w naszym przypadku to będzie 90 razy 30. 9 razy 3 to jest 27 i 2 zera dopisuję. No i tu były metry, więc to będzie metrów kwadratowych. No i teraz zamieńmy 2700 metrów kwadratowych, zamieńmy na ary, czyli 2700, co? Podzielę przez 100. To wychodzi mi 27 arów. I już możemy podać odpowiedź. Ten ogródek ma 27 arów. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.